W środowe popołudnie Filip Chajzer zaskoczył widzów nagłą decyzją o rezygnacji z walki na Fame MMA. Głośno zapowiadana konfrontacja z Gimperem może nie dojść do skutku. Może, ponieważ niedługo po opublikowaniu oświadczenia, post został usunięty z mediów. Fani zachodzą w głowę i zastanawiają się, co się właśnie stało. W końcu do tej sytuacji postanowił odnieść się Gimper oraz federacja. Wszyscy są zaskoczeni. W mediach społecznościowych Filipa Chajzera niespodziewanie pojawiło się oświadczenie, w którym dziennikarz poinformował o rezygnacji z walki na Fame MMA. Pod koniec sierpnia celebryta miał zmierzyć się w swojej debiutanckiej walce na Stadionie Narodowym z Tomaszem Gimperem Działowym. Wydawało się, że ta walka dla obu panów jest ciekawą propozycją. Nagle jednak Chajzer postanowił z niej zrezygnować. Gimper. Wyzywam cię na pojedynek. Formuła K1. Na wadze zejdę do 90 kg w dniu walki. Tylko nie w Fame MMA. Straciłem zaufanie biznesowe do tej organizacji. To ważne, oficjalnie przez krzywe ruchy Fame MMA rezygnuję z udziału w walce z tobą na BG Narodowy. Zrywam umowę, która chyba była i tak niewiele warta. Ja w biznesie jestem sztywny, druga strona mniej. Szczegóły zostawię dla siebie, napisał. Potem dodał jeszcze, że chciałby, aby pieniądze z walki zostały przekazane na cel charytatywny. W komentarzach od razu pojawiły się głosy krytyki. Obserwujący zarzucili dziennikarzowi, że w ten sposób próbuje wybielić swój wizerunek. Po kilkunastu minutach post z oświadczeniem zniknął. Nikt nie wiedział, co się właśnie stało. Decyzja o nagłej rezygnacji z walki była zaskoczeniem nie tylko dla fanów freak fightów, ale także dla przeciwnika Filipa Chajzera. Okazuje się, że Gimper o odwołaniu pojedynku także dowiedział się z mediów. Nie wiem, czy to jakaś gra Chajzera, żeby podbić stawkę, czy coś mu się odkebabowało w tej jego głupiej głowie. Usunął posta. Chyba się zorientował, że umowy nie można zerwać postem na Instagramie, powiedział Tomasz Działowy w rozmowie z Pudelkiem. Swoje zdziwienie Gimper wyraził także we wpisach w mediach społecznościowych. Widać, że sam do końca nie wie, co się dzieje. Jakby tego było mało, to młody Chajzer nie raczył także poinformować federacji o zerwaniu kontraktu. Jesteśmy zaskoczeni wpisem Filipa Chajzera na Facebooku. Kontaktujemy się z jego menedżerką, aby ustalić, czy wpis jest zgodny z prawdą. Po wyjaśnieniu sytuacji i poznaniu stanu faktycznego będziemy mogli podjąć dalsze kroki, poinformował Pudelka przedstawiciel Fame MMA. Fani spekulują w komentarzach, że Filip Chajzer usunął oświadczenie, ponieważ nagle zorientował się, że zerwanie umowy nie jest takie proste i że mogą mu grozić konsekwencje prawne. Na ten moment nie wiadomo, czy oświadczenie było żartem, czy informowało na poważnie o rezygnacji Filipa Chajzera z walki.
Zobaczymy, jak potoczy się ta afera. Zobacz też, była partnerka Chajzera dobitnie podsumowała jego ostatnie wybryki. To koniec. Zygmunt Chajzer już nie ukrywa, co myśli o pomysłach syna. Tak szczery nie był od dawna. Ciemne chmury nad nowym biznesem Filipa Chajzera. Celebryta sam musiał stanąć na kasie Filipa Chajzera. Dziennikarz poinformował o rezygnacji z walki na Fame MMA Tomaszem Gimperem Działowym. Nagle jednak Chajzer postanowił z niej zrezygnować. Obserwujący zarzucili dziennikarzowi, że w ten sposób próbuje wybielić swój wizerunek. Post z oświadczeniem zniknął. Gimper o odwołaniu pojedynku także dowiedział się z mediów. Chajzer nie raczył także poinformować federacji o zerwaniu kontraktu. Filip Chajzer usunął oświadczenie, ponieważ nagle zorientował się, że zerwanie umowy nie jest takie proste. Rezygnacji Filipa Chajzera z walki. Zobacz też, była partnerka Chajzera dobitnie podsumowała jego ostatnie wybryki. To koniec. Zygmunt Chajzer już nie ukrywa, co myśli o pomysłach syna. Tak szczery nie był od dawna. Ciemne chmury nad nowym biznesem Filipa Chajzera. Celebryta sam musiał stanąć na kasie.